W świetlicy wiejskiej w Biedrzychowicach burmistrz Olszyny Leszek Leśko wręczył mieszkańcom gminy 100 laptopów wraz z darmowym dostępem do internetu w ramach programu walki z wykluczeniem cyfrowym.
W dniu dzisiejszym w Świetlicy Wiejskiej w Biedrzychowicach zorganizowane to spotkanie jest po to, ażeby Państwu przekazać komputery od wielu lat przez niektóre dzieci oczekiwane, od wielu lat przez rodziców również. Macie szansę i możliwość otrzymania komputera do domu, bo jest to program przygotowywany od wielu lat, a nazywa się Likwidacja barier przeciwko wykluczeniu cyfrowemu.
Projekt przeciwdziałania wykluczeniu cyfrowemu, do którego przystąpiła Olszyna, ma na celu pomoc osobom, które mają utrudniony dostęp do internetu, np. osobom o niskich dochodach, mieszkającym w rodzinie wielodzietnej lub osobom niepełnosprawnym. Projekt obejmował również szkolenia z zakresu obsługi komputera.
W dniu dzisiejszym spotykamy się w Świetlicy Wiejskiej w Biedrzychowicach, gdzie 100 szczęśliwych rodzin otrzymuje komputery, laptopy. To jest podyktowane tym, że w ramach programu Likwidacja barier przeciwko wykluczeniu cyfrowemu zostały zakupione te urządzenia komputerowe, czyli laptopy, i przekazywane tym rodzinom, które po prostu zostały wytypowane i zakwalifikowały się do ich przydziału. Zarówno dzieci, jak i też rodzice tych dzieci, którzy uczestniczą w dzisiejszym spotkaniu i wręczaniu tych komputerów, są naprawdę szczęśliwi i zadowoleni, że coś nowego będzie i konkretnego w domu. W postaci oczywiście komputera, laptopa. Ale również bardzo ważną rzeczą jest to, że każda z tych rodzin będzie miała dostęp do internetu, który będzie funkcjonował na terenie gminy Olszyna i ten dostęp do internetu będzie finansowany przez samorząd gminny. Życzymy wszystkim tym, którzy, jak powiedziałem wcześniej, są szczęśliwcami i otrzymują w dniu dzisiejszym te komputery, żeby to wykorzystali i mieli do dyspozycji ten sprzęt przez ten okres czasu, jaki jest niezbędny do wykorzystania. Życzymy im wszystkiego najlepszego.
Podczas uroczystości burmistrz Leszek Leśko wręczył ufundowany przez samorząd miasta i gminy Olszyna nowy komputer redakcji dwutygodnika Ziemia Lubańska, który w imieniu gazety odebrał dyrektor Miejskiego Domu Kultury w Lubaniu Bartosz Kuświk.
W dniu dzisiejszym wielki zaszczyt spotkał Miejski Dom Kultury w Lubaniu oraz redakcję dwutygodnika Ziemia Lubańska. Z rąk pana burmistrza otrzymaliśmy nowy zestaw komputerowy, który zostanie wykorzystany w codziennej pracy redakcji dwutygodnika Ziemia Lubańska. Ten dar jest to docenienie pracy gazety, docenienie tego wszystkiego, co czyni dwutygodnik Ziemia Lubańska w naszym regionie. Cieszymy się bardzo, że otrzymaliśmy taki prezent, zostanie on wykorzystany i jeszcze raz chciałbym bardzo serdecznie podziękować włodarzom gminy Olszyna za ufundowanie i przekazanie nowego zestawu komputerowego dla naszej placówki.
W ramach projektu zakupiono również 100 komputerów stacjonarnych, m.in. dla szkół, przedszkoli i innych placówek publicznych z terenu gminy Olszyna.